Nauka jest szerokim terminem obejmującym zarówno najmniejsze komórki i struktury wewnątrz nas, jak i ogromne struktury w całym wszechświecie. Przy tak wielu badaczach zajmujących się tak wieloma projektami, społeczność naukowa nadal dokonuje błyskotliwych postępów niemal każdego dnia. Tak więc dzisiaj, tutaj, na naszym kanale, przyjrzymy się trzem niedawnym odkryciom. Nowa forma D N A odkryta wewnątrz żywych ludzkich komórek. Badanie dokładnie tego, co sprawia, że jesteśmy ludźmi, czyniąc nas w dużej mierze takimi samymi, ale z tak ogromnymi różnicami, jest złożoną, trwającą bitwą badawczą. Zrozumienie, jak działa D N A, jest niezwykle zaawansowanym wyczynem. Ta złożona materia jest podstawowym kodem, który czyni nas ludźmi, wiążąc nas z naszymi przodkami i czyniąc nas tym, kim jesteśmy. Naukowcy badają D N A od dziesięcioleci. Poznaliśmy je w charakterystycznej formie podwójnej helisy, w której dwie nici są skręcone wokół siebie. Chociaż nie jest to jedyny sposób, w jaki D N A może się zaprezentować. Naukowcy zaobserwowali inne formy D N A tworzące obce, bardziej interesujące i unikalne kształty. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zespół badawczy kierowany przez Imperial College London zaobserwował czteroniciowy kształt D N A o nazwie G-quadruplex, w skrócie G cztery, tworzący się niezależnie od naszej zewnętrznej ingerencji w ludzkie komórki. Zespół stworzył sondy zaprojektowane do zbadania, w jaki sposób G-kwadrupleksy oddziałują z innymi cząsteczkami w tych żywych komórkach. Chociaż nie możemy być tego pewni, spekulowano, że G cztery odgrywają pewnego rodzaju rolę w rozwoju raka. Celem sond przedstawionych przez zespół Imperial College London jest pokazanie nam, w jaki sposób G-kwadrupleksy mogą być demontowane przez poszczególne białka. Sondy te mają ogromny potencjał, aby mieć głęboki wpływ właśnie na leczenie raka. Ben Lewis z Wydziału Chemii w Imperial College London i jeden z głównych autorów badania wyjaśnił, że istnieje coraz więcej dowodów sugerujących, że G-kwadrupleksy odgrywają znaczną rolę w kilku procesach kluczowych dla utrzymania życia. Brakującym elementem układanki w zrozumieniu wielu chorób i schorzeń była możliwość umieszczenia tego poza zwykłą strukturą D N A w żywych komórkach. Te G-kwadrupleksy są nadal za rzadkie, aby można je było zobaczyć wewnątrz żywych komórek. Techniki, metody i sprzęt, których użyto do ich wykrycia, nie są w żaden sposób najdokładniejsze ani najbardziej zaawansowane. Zamiast być dostosowanym i zaprojektowanym do poszukiwania tych bardzo specyficznych cząsteczek, sprzęt jest znacznie bardziej standardowy. Lewis powiedział, że to tak jak znalezienie igły w stogu siana, ale igła jest również wykonana z siana.
Posunięto te badania o kolejny krok dalej za pomocą sondy chemicznej o nazwie Daota M dwa, która zaświeci się, gdy G cztery będą obecne. Zamiast monitorować jasność fluorescencji, naukowcy obserwowali, jak długo trwa ta fluorescencja. Sygnał ten nie zależy od stężenia sondy ani od G-kwadrupleksów, co oznacza, że może być wykorzystany do jednoznacznej wizualizacji tych rzadkich cząsteczek. Korzystając z sond, naukowcy zbadali interakcję G-kwadrupleksów z dwoma helikazami, czyli enzymami, które odwijają struktury D N A. Pokazali, że jeśli helikazy zostaną usunięte, pojawi się więcej G-kwadrupleksów. To oznacza, że helikazy odgrywają rolę w odwijaniu i rozkładaniu G-kwadrupleksów. Największą nadzieją płynącą z tych badań jest zrozumienie, w jaki sposób opracowywać leki do radzenia sobie z tymi specyficznymi strukturami D N A. Najbliższy Ziemi układ czarnych dziur nie zawiera czarnych dziur. Czasami, gdy dokonujemy odkrycia naukowego, musimy odkryć też coś, co myśleliśmy, że już dawno wiemy. Obalenie istniejących teorii i hipotez badawczych pozwala nam czynić postępy i rozwijać nasze zrozumienie wszechświata. W dwa tysiące dwudziestym roku zespół astronomów z Europejskiego Obserwatorium Południowego E S O powiedział, że znalazł czarną dziurę zgłoszoną jako najbliższa Ziemi w układzie H R sześćdziesiąt osiem dziewiętnaście, zaledwie tysiąc lat świetlnych stąd. Rewelacje ogłoszone przez E S O w dwa tysiące dwudziestym roku spotkały się z dużym zainteresowaniem środowiska naukowego, ale nie zabrakło także głosów krytyki. Badacze krytykę przyjęli z zadowoleniem, wszakże nauka polega na dokonywaniu odkryć i pogłębianiu wiedzy, a nie na akceptowaniu wszystkiego jako prawdy. Zespół astronoma Thomasa Riviniusa z E S O był przekonany, że najlepszym wyjaśnieniem danych pozyskanych za pomocą ponad dwumetrowego teleskopu jest układ potrójny, jedna gwiazda okrążająca czarną dziurę co czterdzieści dni i druga gwiazda na znacznie szerszej orbicie. Julia Bodensteiner z Katolickiego Uniwersytetu Lowańskiego zaproponowała alternatywne wyjaśnienie. H R sześćdziesiąt osiem dziewiętnaście może być tak naprawdę układem podwójnym, bez obecności czarnej dziury. Ten scenariusz wymagałby, aby jedna gwiazda wysysała materię z drugiej, tworząc prawdziwie wampirzy układ podwójny. Thomas Rivinius powiedział, oba scenariusze były dość jasne, bardzo różne i łatwe do określenia przy użyciu odpowiedniego instrumentu. Zgodziliśmy się, że w układzie znajdują się dwa źródła światła, więc pytanie brzmiało, czy krążą one blisko siebie, jak w scenariuszu gwiazdy rozebranej, czy też są od siebie oddalone, jak w scenariuszu czarnej dziury.
Nowo połączone zespoły powiedziały, że nie ma jaśniejszej gwiazdy na szerszej orbicie, a świeże dane pomogły ustalić, że H R sześćdziesiąt osiem dziewiętnaście jest w rzeczywistości układem podwójnym bez czarnej dziury. Zespół ten kontynuuje obserwacje, pracując nad wspólnym badaniem w czasie, aby dowiedzieć się o ewolucji i ograniczeniach. Kto wie, gdzie znajduje się najbliższa Ziemi czarna dziura. Breakthrough Starshot. Misja do Alfy Centauri. Kiedy myślimy o eksploracji kosmosu, często myślimy o wystrzeliwaniu ogromnych rakiet, gigantycznych satelitach krążących wokół lub lądujących potężnych łazikach. Co by było, gdybyśmy powiedzieli ci, że najnowszy rozwój eksploracji kosmosu, że następna technologia kosmiczna jest wielkości zaledwie znaczka pocztowego? W dwa tysiące szesnastym roku zespół naukowców, w tym nieżyjący już Stephen Hawking, po raz pierwszy podzielili się wiadomością o tym małym stateczku kosmicznym, który ma zbadać Alpha Centauri, najbliższy nam system gwiezdny tutaj na Ziemi. Ten mały statek przeznaczony do przestrzeni międzygwiezdnej został nazwany Starship. Teoretycznie, jeżeli sprawimy, że ten statek będzie podróżował z prędkością dwudziestu procent prędkości światła, to dotrze do systemu gwiezdnego w ciągu zaledwie dwudziestu lat. Chociaż, jak wiemy, warunki w kosmosie nie są do końca przyjazne i istnieje bardzo realna szansa, że ten mały statek nie przetrwa podróży. Mówimy wszak o dwudziestu latach ekspozycji na żywioły. Naukowcy omówili możliwość zmiany trasy statku, aby uniknąć obszarów o najbardziej energetycznym promieniowaniu. W przeciwnym razie warstwa dwutlenku krzemu tego małego statku zostałaby poważnie uszkodzona i nie dotarłaby do Alfa Centauri. Jeśli jednak statek wybierze tę ścieżkę, może to wydłużyć podróż o tak wiele czasu, że nawet niewielki poziom promieniowania byłby szkodliwy. Innym rozwiązaniem może być dodanie do nanostatku aspektów, które mogłyby chronić przed promieniowaniem, ale dodatkowa waga spowolniłaby lot. Nowe hipotetyczne rozwiązanie zostało zaprojektowane tak, aby umożliwić statkowi leczenie i naprawę podczas podróży. Nadal istnieje wiele aspektów, które należy wziąć pod uwagę w tym projekcie. Wydaje się jednak, że możemy wymyślić rozwiązania, które nie naruszą ani szybkości, ani bezpieczeństwa Starship. A ty? Co sądzisz o tych kosmicznych odkryciach? Pamiętaj, aby zostawić swoje przemyślenia w sekcji komentarzy poniżej oraz zasubskrybować nasz kanał, jeśli podobał Ci się odcinek. Dziękuję za oglądanie. Cześć!